Cześć widzowie, tutaj Gestapo. Yy, zróbmy sobie krótkie cięcie. No, cześć widzowie, cześć. Yy, dzisiaj zagramy sobie na multiplayerze. Jak widzicie, to jest mój skład, muszę go odnowić, bo troszeczkę nie ten teges. Nie jest zbyt dobry. To jest klon, a to jest klon Armis. Jakby co? Na razie. No, to będzie się tak będzie prezentował nasz skład. No trochę, trochę dziwny, ale mam nadzieję, że dam radę. I lecimy na gierkę z oponentem. I czekamy. Dobra widzowie. Yy, zrobię cięcie i widzimy się jak yy, ten. Dołączy do nas gość. Aha. Okej, okej. Okej. Sorry widzowie za stratę czasu takiej. Yy, bardzo zadziwiający. I tak, tutaj mamy, musimy to odblokować. O kurczę. Serio gość ma launchera. Naprzód. Naprzód launchera gość wystawił. Widzieliście widzowie? Kto by launchera naprzód wystawił? Go się da łatwo zniszczyć. Dobra, lecimy, lecimy widzowie. Bierzemy na sam start komandosa. <clears throat> Tutaj engineer nam pomoże, marksman idzie. Jest dobrze, jest dobrze widzowie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Cyk. I tutaj będzie actywa- activated. Pyk. Dobra, rozwalony ten launcher, jeju, widzowie, widzieliście to? Launcher już rozwalony. W sensie ta wyrzutnia rakiet to chyba launcher się nazywa. My mamy, my mamy bardzo dobrą obronę. Tutaj inkubator, tutaj engineer z maszyną, a tutaj mamy ścianę. Więc to jest bardzo pożyteczny skład. Dawaj, weź marksman go zbij, bo nie mogę. O, przyszedł pan Pioch.
Weź go zniszcz. Nie, no dobra, przegram. Przyznajmy się. Powiedzmy, że gość nubek na razie. Ale bierzemy Rockiego teraz. Musimy Rockiego mieć. W końcu już mamy tego naszego Gunnera. Dobra. Siema, Gunner. Jak tam życie? Dobrze, okej. No dawaj, idź, idź, idź. Nie, zginę, zginę. Dobra. Jest przegrany. Dobra, idź, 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 idź. Dobra, widzowie. Teraz jeszcze raz, jeszcze raz. Musimy to rozegrać. Tym razem weźmiemy engineera, bo on oczywiście... To jest właśnie ten, tak, to jest ten, to jest ten engineer. On robi wieżyczkę, może ją naprawić, może naprawić wszystkie maszyny i tarcze. Ale też zadaje obrażenia tym młot-, tym nie młotkiem, tylko kluczem. Dobra, trzy, dwa, jeden. Bierzemy defendera. Pyk, mamy go. Dobra. Ten też nam zabrał, ale fajnie. Fajnie się, fajnie się zgrało. Dobra, lecimy windą. Lecimy windą, widzowie. Po, po wygraną. Tu stawiamy. Ale zniszcz tego nuba, który ma na pierwszym. Nie no, to jest... Nie no, ja gram z jakimś słabiakiem. To dobrze. <clears throat> Mamy już tysiąc <clears throat> coinów, więc zaraz lecimy y, najlepszym, najle-, najdroższym naszym, najdroższą kartą klonowania, czyli Jeepem. Tak, Jeepem, widzowie, Jeepem. <clears throat> Lecisz, Marksman. Kto poleci, kto poleci, kto poleci? Kto pójdzie teraz? Kadet. Infantry. Piechota znaczy. Znaczy. Nie, komando. Coraz słabszy. Co można odblokować? Nic jeszcze. Zaraz tych strikerów będziemy mogli odblokować. To przynajmniej mnie cieszy. Nie, my już mu rozwalimy bazę. My już mu, widzowie, rozwalamy bazę. Nie no, on ma już rozwaloną bazę. Drugi defender jeszcze jest. Nie, on ma rozwaloną bazę. Nie no, widzowie. Ale nubek.
Nie no, już wygrałem. Pięć klonów, nawet nie musiałem używać najlepszych. Widzowie, dostajemy w takim razie sto. Tak, sto coinów. sto coinów. Common znów, znów jakiś common. Oj. Dobra, widzowie, mamy dwa commony. Nie klikniemy unlock, unlock, bo jak nam się trafi jeszcze jakaś lepsza, lepszy, yy, ka lepsza kapsuła od tej wygranej, to będzie, to będzie po prostu bardziej O P. Dobra, robimy cięcie, widzimy się za chwilę. Jest, jest widzowie. Nie musiałem dużo czekać. Ale gość ma ikonę cyborga, ja się trochę go boję. W sensie, jak on ma tego cyborga, widzicie? Jak on ma tego cyborga, to, to nie... Oj, dwóch rangerów. To co, to kadetem się ich powali, nie? No, kadetem powinno się ich powalić. Dobra, lecimy komandosem oczywiście na początek. Ten gość chce wybierać dwa lata, więc możemy nie poczekać, bo już jest. I tak jak zwykle to robimy. Czekamy. dziewięć, osiem, biegamy sobie trochę. Oj. Co on odwala? Co ten ma mały chłop robi? Dobra. Powinno być już zgarnięte. Oj, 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 oj. <clears throat> Dobra. To też powinno być zgarnięte. A jak nie, to, to później się zgarnie. Bierzemy kolejnego komandosa i sprawdzamy, czy to się zgarnęło. Widzowie. Uwaga, bo tu już zielone światełka. Musimy wykiwać tego. On ma bazukę, serio? Ała. No i co on będzie tak robić? Po co ci to, chłopie? Przecież ty i tak zginiesz. Dobra, ty se stój tam. Dobra, mamy dwóch baderów. Oni są z piłami na blisko, tak jak komandos. Tylko że lepsi od komandos. Dobra, padłem, ale przynajmniej trochę ten ranger roz rozwalony. I mamy dwóch baderów, widzicie, widzowie? No, mówiłem, że z piłą. Ale wolni. No co, mają dźwigać piłę? Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Serio, wziął badera, chłop. No co za człowiek. Dobra, musimy to zgarnąć, bo niestety tam nie zgarnął. Cyk. Cyk.
Cyk. A, chciałem go zbić. Ale dobra, widzowie. <clears throat> Nie martwmy się niczym. Zapobiegniemy engineerem. Tym martwimy się. W sensie, w sensie to jest ten ten. Tak, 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 widzowie. Wcześniej wam pokazywałem to. To jest ten, to jest ten chłop. Dobra, lecimy na sam szczyt. O tak, no tak. Wiecie, jak jest, widzowie, trzeba mieć tych. Dobra. <clears throat> Mamy cyborgów! Widzowie, on przegra. On myśli, że jakimś prosem jest. Oj, dobra, zginąłem, nieważne. Never mind, widzowie. Mamy już cyborgów. To znaczy, że wygraliśmy nawet teraz. To bierzemy bazukę na chama. Co tam się martwić. Widzowie, ja jestem pewny, że my wygramy. Jak teraz cyborga jeszcze szybciej respi. Ja nie mam cyborga, ale bym chciał mega mieć. Oj. Nie zebrałem... Ja nie zebrałem badera. Dlatego tylko jeden bader tu będzie. Dobra, zbierzmy badera. Chociaż już nie warto, widzowie. Nie warto. Patrz. Oj, ale ten cyborg dostał. Laser. Ja, widzicie, widzowie, co my robimy? Znów pięć klonów na, na dziesięć. Znów. Uwaga, co, jaką, jaką dostaniemy? Jak, jaką kapsułę? Jaką kapsułę? pięćset, dobra, możemy odblokować sobie. Je, serio, trzy komany pod rząd. Dobra, widzowie, w takim razie klikamy start to unlocking. Tego już nie możemy kliknąć. Nawet nie możemy za coiny, bo mamy ich za mało. Dobra. Wchodzimy layout. Odblokowujemy road. Niby road. Niby droga. No inkubatora tu... Tak, postaw tu inkubatora, chłopie. Postaw. Na początku ten. Teraz engineer by się tu przydał. To jest dobra mapa, widzowie. To jest dobra mapa. Bardzo dobra. Tutaj inkubator. Inkubator na, na ostatnim. Tutaj M D Station. Ajajaj. Kurczę. Może nie ściana, tylko sand, sandbags. M D Station. I tutaj może być jeszcze raz M D Station. No musi być.
Dobra, a jak postawimy ścianę, do, do, do czego? Tylko nie ma. Aha, no tak. No to nie wiem, nie wiem w takim razie. Dobra. Sandbags też są dobre. Engineer czterysta czterdzieści na czterysta pięćdziesiąt. No to postawimy M K, M K, M K jeden Turret. Już, już nie ma po co grać, bo się nie wygra kapsuł. Lecimy na challenge'a. Mam tylko jedną, jed, jedną próbę, bo wykorzystałem. Zmarnowałem wszystkie. <clears throat> Więc zagramy jedną przynajmniej. Tak wygląda mapa, nie będę pomijać. Tak się ona prezentuje, widzowie. I mam nadzieję, że wygram. <clears throat> Na początku Infanti. Winda. Do góry. Thank you. Doskocz. Dobra. Ja nie mogę, widzowie, nie. Nie dam rady tam. Nie dam rady tam, widzowie. To jest coś strasznego, ja tego nie dam. Idziemy na story. Ogólnie przyszliśmy, przeszedłem wszystko. Tylko hordy nie przeszedłem, bo nie miałem czego? No nie miałem naszego bruta, którego już mam. I się tym bardzo cieszę, więc lecimy nie start new, nie continue, tylko start new. <clears throat> I lecimy po wygraną. Bo później będziemy mogli sandboxem, coś tam sandboxu porobić, więc to, to mnie będzie bardzo ciekawiło. Chyba nie na trzy gwiazdki, ale na coś przynajmniej musi być. Muszę wygrać. To jeszcze są pierwsze poziomy, z tego się cieszę. Widzicie? Jej. Ale nikogo nie umiem zniszczyć, serio. Serio. Gestapo, serio? Gestapo. Co ty powiesz? Gestapo. No nic. Pyk, pyk, pyk. Dobra. Aj, no nie no. W złą stronę, widzowie. Teraz, teraz idziemy kadetem. Będziemy z góry strzelać.
Ale bug był. Że umiał strzelać w donate. Jak, jak to, to było niespra... No, to, to było niewykonalne. <clears throat> Defender, you are, you are, you are zniszczony. No co się patrzy? Zbugowaliśmy Defendera, widzowie. No nie! Chłopie. Ja nie wiedziałem. Rokiego mogłem zabrać. Dobra, Rokiego zabiorę na nową rundę. I znów bug. Nie mogłem strzelać do dołu. Co ty tu robisz? Jak on... Ojej. Bo skokiem musiał strzelać. Tak, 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 tak. O, już, już mu tarcza znikła. Zniknęła. No, łatwiutko. Teraz dodali update'a, że klony mają punkty życia. Jak coś zwalisz, to jak oni strzelą, to już, to już, to już tak. To już ma punkty życia. Dobra, w takim razie jak oni są tacy mądrzy, to bierzemy sapera. Będzie sobie, będą sobie po minach skakać. Dlaczego saper jest od wszystkiego szybszy? No troszeczkę dziwi. Nawet nie trochę. Dobra, nie no, zatrzymał się teraz. Przeze mnie. No i oni... Ja nie mogę. Oni w go nie strzelają. O, w końcu. Ja, nie, teraz dostał. No to już po wszystkim, wszystko po wszystkim. A nie, to jest ten słabiak, dobra. To, to jestem ja jako słabiak. No nie, proszę z private'em. Nie trafił nawet z private'em. Dobra, wejdź na tę minę. Dobra, zabiliśmy tego, tyle. To trzeba wziąć Pyromancera. Musimy, musimy zniszczyć tego Defendera. W odpowiednim momencie trzeba na niego skoczyć, tak żeby się zbugował i nie umiał strzelać. Oła. Oła, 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 oła. No, gratulacje. I! Świetnie, jeszcze dłużej. Co ty robisz? Przestań, Defenderze. No serio.
O, tak jest dobrze, tak jest dobrze. Dobra, pyk. Dobra, on dostał. I teraz sobie weźmiemy... Skoro to nie jest... Skoro nie, mo nie, nie można tego bronić, chyba się zaatakować, to weźmiemy Marksmana. A może i na trzy gwiazdki, widzowie, jak, jak, jak yy, dwa, jak, jak, jak te wbijanie tych dwóch klonów, wbijemy w dwa klony tysiąc czterysta, to będziemy mieli Bruta i już po wszystkim. Dobra. Żeby nie zniszczyć przeszłości. No chociaż już bardzo mocno zniszczony. Ała. No nie, no, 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 świetnie, no. Dobra. Ajajaj. Dobra, mamy tysiąc trzysta. Wystarczy private. Panie private, jesteś, jesteś aktualnie aktualny. Wiem, że mówię jakoś inaczej, ale no wiesz. Dobra. Spróbujemy się tutaj zmieścić w tej przyszłości. Nie, nie spróbujemy. Nie, to już defender, to nie ma co próbować. Dobra, dostał jedno tarczę. Szybciej zginie. Jak nikt tutaj, jak nikt tutaj się nie, nie rozwali, to, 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 to przyszłość jest, przyszłość jest. O nie, serio Pyromancer dead? Dobra. Mamy, mamy Bruta. Panie Brut, da, dasz radę, okej? Panie Brut. My będziemy sobie iść powolutku. Może sobie skoczymy. I walniemy troszkę ciosów. Chociaż zaraz nam się zniszczy. I trzeba będzie przeładowywać. Ojeju, dostaję. Nie martwimy się niczym już, widzowie. Dobra, może bazuką. Ale resztą nie.
Dobra, ja, ja gunnerem się będziemy bać. Dobra. Odpalamy. Cyk, cyk. Nie, my zginiemy. Ja zginęliśmy. Musimy to naprawić rangerem. Dobra. Idziemy po prostu, widzowie, teraz tylko za brutem. Tylko za brutem. Bo wydaliśmy za dużo oszczędności, żeby teraz zginąć. Dobra, widzowie. Teraz już będę mówić, żeby się odstresowywać. Dedłeś, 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 dedłeś. No. No nie, no dostał serio. Dajesz, Ranger, dajesz, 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 dajesz. Idziesz za brutem. Idziesz, idziesz, idziesz. Dobra, widzowie. Podchodzimy do bruta. Uciekamy. Skaczemy. Idziemy. Uciekamy, uciekamy. Musiałem go walnąć, widzowie, denerwowało mnie to. Jak nic nie dostaniemy żadnych obrażeń, to chyba pójdzie to bardzo dobrze. Ile się nagrywa? dwadzieścia cztery minuty. Ło, długo. Dobra, widzowie, będziecie mieli sporo do oglądania. Przecież za chwilę kończymy odcinek. Nie, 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 nie. Dobra, wygramy, wygramy, widzowie. Tak! Uhu! Trzeba było chodzić za brutem. I widzowie, otwieramy common. Common. To raczej mamy co coś zablokowane. Gunner do upgrade'u. Saper, dobra. Widzowie. Kończymy na tym odcinek. Oj.